Okej, trzeba nalać wódkę. Jak na weselu. <laughs> Nie, jestem w pracy, nie mogę. Po pracy. To chyba do zamrażarki. To ja nie wiem, co ja mam powiedzieć o tych pączkach, bo można ze wszystkiego zrobić pączki. Tradycyjne pączki można zrobić. A z ziemniaków jeszcze nie robiłam pączków, więc to będą moje pierwsze pączki takie. Ziemniaki. Ziemniaki. Potato. A jak nie wyjdą te pączki, to później wszystko w blender i pulpa taka i ziemiory jutro na obiad i tyle. Po prostu. Cześć! Tu gotująca panna młoda. Zaraz przygotuję coś dla Was, co jest znakiem rozpoznawczym dzisiejszego święta. Będą to pączki. Nie będą to takie pączki, jakie znacie na co dzień, gdyż głównym składnikiem ciasta będą ziemniaki. Na ciasto składać się będą wspomniane wcześniej ziemniaki, 700 gramów surowych, pół szklanki cukru, 4 jajka, jedno opakowanie cukru waniliowego, 100 gramów drożdży, 125 gramów masła, 1 kieliszek mocniejszego trunku 40%, 1 kg mąki oraz minimum pół litra oleju do smażenia. Teraz rozpoczniemy proces przygotowania ciasta. Będzie potrzebne nam głębokie naczynie do ugotowania ziemniaków. Pokroję ziemniaki na mniejsze cząstki, żeby szybciej się ugotowały. Po odcedzeniu ziemniaków czekamy chwilę, żeby ostygły. Dodajemy masło i ugniatamy. Pamiętajcie o tym, żeby temperatura ziemniaków nie była wyższa niż 40 stopni, bo powyżej 40 stopni drożdże mogą popełnić samobójstwo i nie wyrosną. Ciasto nie nada. Ciasto nie wyrośnie. Gdy masło się rozpuści, dodajemy resztę składników. 4 jajka. Teraz do naszej mieszanki dodam cukry. Cukier waniliowy i pół szklanki cukru białego.
Pachnie i wygląda jak budyń. Następnie dodaję drożdże. Rozkruszam je. I mieszam dalej. Teraz dodam kieliszek trunku 40%. Konsystencja jest jednolita. Następnie dodam mąkę. Dodaję tyle mąki, aż nie będę w stanie wymieszać tego w garnku i wtedy przełożę wszystko na stolnicę. Ten moment zaraz nadejdzie, <laughs> bo już jest ciężko. Ok, myślę, że resztę ciasta będę wyrabiać już na stolnicy. Ciasto już jest na tyle gęste, że nie jestem w stanie wyrabiać je dalej w garnku, więc wysypuję resztę mąki na stolnicę. Formuję kopczyk. Duży, taki krater wulkanu bardziej. I wylewam całe ciasto na stolnicę. No dobrze. Teraz finalne wyrabianie ciasta. Zagniatamy wszystko ze sobą. Wyrobione ciasto przekładamy do miski i odstawiamy na około godzinę do wyrośnięcia. Przykrywamy oczywiście ściereczką.
Minęło 45 minut, ciasto zaraz wybuchnie, więc muszę się zabrać za dalsze procesy związane z robieniem pączków. Przedstawię teraz nadzienia, które użyję do wypełnienia pączków. Będzie to konfitura z pomarańczy oraz powidła śliwkowe. Pączki z nadzieniem pomarańczowym udekoruję polewą z białej czekolady i matchy, a pączki z powidłami śliwkowymi udekoruję cukrem pudrem. Do polewy z białej czekolady będę potrzebować, rzecz jasna, białej czekolady. Ja użyję dwóch tabliczek. Do tego dodam pół łyżeczki sproszkowanej zielonej herbaty matchy oraz jedną łyżkę wódki. Całość przygotuję w kąpieli wodnej. Gapa ze mnie, zapomniałam o maśle. Trzeba dodać jakieś 50 gramów, żeby to się nam wszystko ładnie rozpuszczało. Czekolada zaczęła się strasznie ścinać, więc dolałam mleka i to ją uratowało. Bałam się, że już <laughs> będzie do śmieci, ale jednak jest ok. Mam nadzieję, że jak zastygnie na pączkach, będzie miała piękny kolor. Dolałam tutaj jakieś 4 łyżki mleka. I oto gwóźdź naszego programu. Ciasto. Trzeba zabierać się za dalsze wyrabianie. Wezmę najpierw połowę ciasta. Rozwałkowałam ciasto. Teraz przy użyciu okrągłej foremki powycinam placki na pączki. Ciasto rozwałkowałam na mniej więcej grubość pół centymetra. To moje pierwsze pączki w życiu, więc wybaczcie moje nieogarnięcie. Staram się jak mogę. Na środek placuszka nakładam około łyżeczkę dżemu pomarańczowego i zawijam, formując takie oto kuleczki. Bardzo delikatnie wrzucamy na rozgrzany olej. Uważamy przy tym, żeby się nie poparzyć.
Nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby nie ominęły Was te wszystkie smakołyki, które mam zamiar upichcić. Pa! No ciężkie są słowa wypowiadane.